Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Radzio pozazdrościł mojej kolacji i zażyczył sobie takiego samego śniadanka.
Już tam pozazdrościł, już tam pozazdrościł, już tam gimme, gimme, gimme.
A widelec jeszcze ci muszę przynieść.
Po co? Palca. Uuu, bella preciosa italiana.
Smacznego.
Nie mówię po italiańsku.
Co tak zaglądasz z takim uczuciem na tą pogodę? 11 stopni, moi drodzy.
Bo ja tam zaraz pójdę do pracy, a ty będziesz siedzieć w ciepłym domku.
Jest... Nie zazdrość. Nie zazdrość. Chodź do TK Maxa, wyszkolę ciebie.
Już byłem.
No.
Raz, dziękuję.
Zobaczcie, 11 stopni to jest czerwiec.
Wyszkolę ciebie.
Jak ja ciebie wyszkolę, mój drogi.
Ciebie jeszcze nikt nie wyszkolił w życiu.
A po co mnie szkolić?
No właśnie.
Ja jestem wyszkolona.
Ta, ty się nie dasz szkolić, ty jesteś odporna na szkolenie.
Ale wrócę do tego. 11 stopni. Czerwiec. Przyszły mi rzeczy do ogrodu i nie mogę tego zrobić.
Trzeba zmienić lokalizację.
Bo patrzcie, jaka pogoda. Mówiąc, moi drodzy, o lokalizacji, to kupił Radek bilety do Irlandii, bo akurat były w miarę fajne, atrakcyjne ceny. Dla nas i dla gości, dla Madusza, ale niestety nie pomyśleliśmy o tym, jakie są kolejki na lotnisku. I z tego, co czytałam, to w Dublinie w ostatnią niedzielę było to 4,5 godziny. Tutaj w Birmingham jest podobnie, także nie wiemy, co zrobimy. Nie wiem, czy nie. No zobaczymy jeszcze, co zrobimy.
Polecimy tak czy tak.
Polecimy tak czy tak i najwyżej polecimy z lotniska i od razu zostaniemy na lotnisku i wrócimy. Bo mamy tylko, co tak patrzysz? Mamy tylko 6 godzin w Dublinie tak naprawdę.
Będzie dobrze.
No. Bo ja to akurat mam wolne na drugi dzień. Dzieci muszą iść do pracy na drugi dzień. No i Radek też idzie do pracy. Także <laughs> zobaczymy, jak to będzie. Zastanawiam się, co dzisiaj zrobić na obiad i nie mam pojęcia.
Grochówka już ci powiem.
Nie chcę zupy już.
Jak już? Kiedy ostatnią zupę jadłaś?
Nie wiem, ale jestem taka przygłodnawa, chcę pojeść.
Ale grochówką się najesz.
Nie chcę grochówki, bo po grochówce będzie w domu.
Nie będzie. Nie będzie.
Ty...
Mamy korki od szampana.
Radek, fuj, obrzydliwcze ty. Także tak, no nie wiemy, co to będzie. Nie wiem, co to będzie. Nawet się was nie pytam, jak to było ostatnio z waszymi przygodami na lotnisku, bo to już pewnie będzie po czasie. No ale
No ale patrzyłem dzisiaj na Twittera i wszystko jest dobrze.
dzisiaj na Twitterze jest dobrze. No.
Że bez problemu przeszli.
Zobaczymy. Zobaczymy! Wymyśliłam risotto, ale mam dwa, nad którymi się zastanawiam. Znaczy Radek wymyślił w sumie. Mam dwa, nad którymi się zastanawiam. Albo ze szpinakiem, czy bez szpinaku. Ale chyba wezmę ze szpinakiem, wiecie? Czekajcie. Tak, chyba wezmę ze szpinakiem. Wezmę jednak to. Także zaczynamy. Jest i obiadek gotowy. To jest moja porcja i moja porcja. Korcja.
I moja porcja, moi drodzy, to... A czekajcie, jeszcze wrócę, bo już sobie wszystko wpisałam, ale nie pamiętam. Moja pamięć to jest tak jak 370 kalorii. Także super obiadek. Dużo tutaj tego jest. Mam tutaj, teraz już mam 325 gramów. Także super. Kurde, kurde, to się narobiło. Przedłużyliśmy sobie lot i wynajęliśmy hotel. Radek znalazł super hotel. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie na miejscu wyglądało. Ale tak więc lecimy, zostaniemy jedną noc. Aaaa! Już się nie mogę doczekać. Na pewno będzie super. Uwielbiam, po prostu uwielbiam takie króciutkie wypady. Słońce nawet wyszło. Przed chwilą lało jak cebra. Dalej 10 stopni jest. Ale powiem wam, że tak się cieszę. <laughs> Kurde nie, za późno się załączyłam, ale wy wiecie, jak strasznie grzmi. Czemu to grzmi u nas? Ogólnie się zastanawiam, jak tu zimno cały czas. No zobaczcie, i tak cały, przed chwileczką mówiłam, że wyszło słońce, a teraz znowu to samo. To jest jakiś nonsens, patrzcie na to. Oj, ale daje. O, super! Grat. No i dzięki Bogu, że nie wystawiłam pomidorów. Dzięki Ci, Panie Boże. Ale kwiaty mi wszystkie zrujnuje. Aż się komuś alarm włączył, nie wiem, czy słyszycie? Patrzcie, jak napierdziela ten grat. Ja pierdzielę. Patrzcie, ile gradu na sofie. No masakra. Boże. Kwiatki tu. Płatki obok leżą. Podziurawione. Widzicie? Jakie podziurawione. A takie piękne. Szaleństwo. No szaleństwo. Zobaczcie. Robi się chlebuś, moi drodzy, i to ten taki z niskim indeksem glikemicznym, także będziemy się zajadać. Zobaczcie, mamy rzodkiewkę z ziemi. W skrzynce jak nigdy, nie wyrosły. W ziemi za to jakieś wyrosły, już nawet przerosły. Także próba. Wymyte, wymyte. Szlaufem. A, tutaj wam chciałam coś jeszcze pokazać. Już pewnie widzicie z daleka. Jest nasz pierwszy rodzynek. Ona już jest dziobnięta! Już jest dziobnięta. Ale pycha. Wczoraj przed pracą robiłam chlebek i tak oto on właśnie wygląda. Jest jedna kropka. Jedna kropka ma 80, chyba 7 kalorii, czy coś w tym stylu. Także tak jak normalny kupny chlebek. Psi piękny. Mniam, mniam, mniam. Cześć, mój przepiękny.
Cześć.
What the fuck?
Zrobiłem minę ładną, bo ty mówisz do mnie te pięknie.
Chcesz chlebek? Będziesz jadł śniadanie?
Nie, jadłem kolację późno.
Aha, to nie? To nie, okej.
Kto się tak cieszy na widok pani? No kto? Widzisz nową poduszeczkę?
No.
Na podwórko, ona jest water repellent z Asdy.
Tak, tamte były.
Tak! Nie, naprawdę!
A, pszczoły!
No, ale się właśnie... <laughs> Ale się zdziwiłam właśnie, że są water repellent.
Masz to tu połóż.
Myślałam, że będą takie tkaniny. Ej, nie!
Tu połóż, połóż.
Nie, na pana się połóż, na pana. Jest już cały w sierści jesteś.
No, bo mam sierściowego psa.
Takie kupiłam poduszki w Asda Home, właśnie na dwór. Jeszcze kupiłam dywanik na dwór. Ale one super! Ale nie mam jak go teraz tutaj położyć.
To to przyszło też?
Tak, to przyszło i dywanik podwórkowy.
A i zobacz, co tam w skrzynce jest.
Bo widziałam, muszę na... Ach, czy ja wczoraj nie nagrałam? Zobaczcie, jak nam grad połamał wszystko. Ach, jestem w szoku, że to się tak stało, no ale... No grad to grad, nic nie poradzisz. Ej, nie ma już. Jaka czerwona! Wow. I tu już też zaczynają, zobaczcie. Jest jedna, druga. Tutaj były takie duże, tutaj też na początku roku poprzesadzałam dużo starych sadzonek, także zobaczymy, co z nich będzie. Nie wiem w sumie, po co to robiłam, nie powinno się niby. Ale dawały takie fajne truskawki, że było mi ich szkoda wyrzucić. <laughs> 50-50.
Tam jeszcze są.
Wiem. No, wiemy?
3, 4.
Ale pachnie.
Pachnie jak truskawka.
O, kwaśne na końcu.
Ale nie taka jak fabryczna.
Ale zupełnie inny smak, co? Wow, ale pychotka.
Wyhodowana genetycznie.
Nie, te wyhodowane na domowym gnoju.
Moja
<laughs> Całuj.
ogrodniczka. Takie pyszne truskaweczki.
O, ale zaczyna lać. Ale baranki na niebie, już wam pokażę baranki. Wow, długo takich nie było, co?
A wzięłaś ten?
<gasps> Nie.
Baranki na ziemi? To odwróć kamerę szybko. Nie na mnie, tylko na siebie.
No ty jesteś baranek.
A ty jesteś...
Owieczka. Nawet nie wiecie, jaki to jest piękny, piękny zapach. Dalej nie wiem, co to za róża. Co to za odmiana róży, kto wie. Tu już widzę, was całkiem popieściło. O Jezu, jak ona śpi. Luna, a jak ten twój pan wygląda cały w sierści? O, jaka słodycz. <laughs> Moi drodzy, to jest wieczór. Ja wam mówiłam kilka vlogów temu, że tutaj sprzątałam, także myślę, że dzisiaj tutaj dokleję wszystko to, co robię. Wzięłam się za porządki tej swojej takiej tutaj komody. To jest moja komoda tak naprawdę <laughs> kosmetyczna z zapasami. Nie wiem, dlaczego mam coś takiego, że zostawiam pudełka po paletkach, które mam, których używam.
Także ich się nie pozbywam. Tutaj mam album, nasz film weselny. Tutaj znalazłam dosyć dużo kartek urodzinowych lub wiecie, jakieś tam okazji pierdoły. Także tutaj dałam do tego pudełka. To jest pudełko ogólnie moje takie ślubne. Nie było takiego jakiegoś fajnego, nie wiem czy kojarzycie. To właśnie mam takie na fajne wspomnienia, także coś takiego mam. Także co, biorę się. Tu już wytarłam, włożyłam Ewkę. Tą Ewkę muszę stąd zabrać, bo ja mam pełno płyt Ewy. Muszę gdzieś wystawić ogólnie, albo komuś oddać, albo nie wiem co, bo teraz nie wiem, czy ktoś jeszcze tego używa, także mogę to oddać komuś. I mam zamiar być brutalna. <laughs> Będę wyrzucała wszystko to, co leci tak naprawdę. Tutaj już mam dwa opakowania Pandory. Ja wiem, że niektórzy kolekcjonują. Nie wiem po co tak naprawdę. Także to już wyrzucę. Tutaj mam moja instrukcja odnośnie mojego ostatniego in vitro. Porwałam. Niech to idzie w cholerę, niech to mi już tutaj więcej nie leży, nie chcę tego. Jakieś głupie pudełka po Charlotte Tilbury. Tego akurat nie będę trzymała, bo tego cały czas używam, także nie ma sensu. Znalazłam też tą moją paletkę, zobaczcie. Sweet Peach z Too Faced. Ona spoko jest, ja już ją mam ją jakiś czas. Dosyć dużo jej używałam, głównie w lato, a zobaczcie, wygląda jak nowa. No róż widać i trochę bronzer, ale ją tak ciężko się używa. Ją można trzeć pędzlem, trzeć i ona bardzo słabo się transferuje. No tutaj jak daję palcem, no to jest okej. O dziwo, ale mówię, na pędzel bardzo ciężko się przenosi i próbowałam najróżniejszych pędzli, ale ją zostawię, bo mówię, na lato ją lubię, także będzie, a ja się biorę za dalsze porządki. Nawet otwarta paczka rzodkiewek była i mi się rozsypała, wiecie co? Także lecimy. Bardzo długo je już mam, lecą do śmieci, ale powiem Wam, że Amazonia z Maybelline jest nawet nie otwarta, która to jest ta tutaj, widzicie? Nawet jej nie zdążyłam otworzyć. Już zakończyłam, Radek tam w kuchni szaleje i mam właśnie takie płyty. Metamorfoza, Total Fitness, Sexy Figura, Shape.
Jezu, skąd ty to znalazłaś?
No właśnie się teraz zapytam na Instagramie. Wiem, że już jest noc pierwsza, czy ktoś chce, czy wyrzucić. Nie wiem, czy ktoś jeszcze tego używa. Ale szkoda mi tak wyrzucić. To się zapytam, może komuś się przydadzą. Nie? Bo ja nie będę używała.
Of apples. Rest was then like, you're going to get yourself into real shit.
Oh my God, babe! Everything's coming out.
Everything.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.